Ale dzisiaj pięknie. No proszę, proszę. Nie ma wiatru, jest słońce. Witam, witam, witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz jest środa, druga środa w tym tygodniu. Ci z was, którzy śledzą ten kanał, <laughs> to dobrze wiedzą, że tak się trafiło, że zdawać by się mogło, że w tym tygodniu po raz drugi jest środa w kurniku Kazika. Ale tak, tak, takie cuda zdarzają się tylko w kurniku Kazika. A dziś tak naprawdę jest środa, jest pogoda, więc kurnik otwieramy na odcinek, zapraszamy. A w tym odcinku chciałbym poruszyć sprawę zimowych lęgów, zimowej inkubacji jaj. Więc już pan Kaziu otwiera wam zielony wybieg i lecimy z tematem. Bo jak się okazuje, bo jak się okazuje, niektórzy z was, niektórzy z moich widzów, pomimo tego, że idzie zima, że będzie chłodno, to odpalacie inkubatory i będziecie inkubować i będziecie kluć. Więc ja się pytam, czy takie zimowe lęgi są, czy aby na pewno skazane na sukces, czy wręcz przeciwnie. Chciałbym czytać wasze opinie w tej sprawie, bo ja, bo ja przyznam szczerze, że w zimowe lęgi nie wierzę. Opiszcie mi, jak macie w planie. Zwracam się teraz do tych, którzy takie zimowe lęgi planują, a wiem, że tacy są, więc na odpowiedź czekam w sekcji komentarzy, w jaki sposób w okresie zimowym planujecie odchowanie piskląt. Czy te pisklęta będą wychowywane przez kwokę, czy w jakimś odchowalniku? Spodziewam się, że w, w odchowalniku raczej, no bo jeśli będą klute z inkubatora na przykład, a nie spod kwoki, no to stawiam, że stawiam na odchowalnik. Natomiast wszystko jest możliwe, bo na przykład jest taka opcja, ja sam też tak robiłem, że inkubowałem jaja w inkubatorze i kiedy pisklęta zaczęły się kluć, podkładałem pod kwokę. Do tego oczywiście potrzebna jest kwoka. Kwoka, czynna kwoka, kwoka matka Polka, która siedzi i wydaje jej się, że wysiaduje jajka, że, że wysiaduje prawdziwe jajka, I trzeba to w taki sposób zsynchronizować wówczas, żeby ta kwoka ani nie siedziała za krótko, ani nie siedziała za długo. No bo wyobrażam sobie taką sytuację, że na przykład jest kwoka, dopiero zakwoczyła i na przykład siedzi na jajkach tam powiedzmy od dwóch czy trzech dni, a w inkubatorze już jest dwudziesty pierwszy dzień inkubacji i właśnie zaczynają kluć się pisklęta. To teraz zachodzi pytanie, czy takie pisklęta, które zaczynają kluć się w inkubatorze, jak podłożymy pod taką kwokę, która siedzi dopiero od dwóch dni, to czy ona przyjmie te kurczęta, czy powie hello, coś tu jest nie tak, siedzę dopiero, wysiaduję od dwóch czy od trzech dni i już się klują? Nie wiem, nigdy tego nie sprawdzałem. Jeśli ktoś z Was ma wiedzę na ten temat, to proszę o informację również w komentarzu, w sekcji komentarzy. Niech ta sekcja komentarzy pod tym filmem będzie taką skarbnicą wiedzy dla wszystkich tych, którzy chcieliby inkubować yy, lub kluć w jakikolwiek sposób kurczaki w okresie zimowym. Jak wspomniałem, ja imałem się takiego sposobu, kiedy to w inkubatorze jaja właśnie zaczynały się kluć. Właściwie to nie jaja się zaczynały kluć, tylko kurczaki. I takie nakłute jajeczko, jak już widziałem, że się kluje, podkładałem pod kwokę siedzącą odpowiednio długo, czyli minimum te dwadzieścia czy dwadzieścia jeden dni. I wówczas wszystko było ok. Te kurczaki klują się lepiej pod kwoką, ponieważ kwoka swoim organizmem, swoją ciepłotą i wilgotnością ciała sprawia, że ta skorupka staje się jakby bardziej przyjazna dla tego klującego się kurczaka i jest mu się po prostu łatwiej z jajka wydostać. W inkubatorze, aby uzyskać takie warunki, jak są pod kwoką, jest to dość trudne, pomimo że utrzymujemy odpowiednią temperaturę, pomimo że utrzymujemy odpowiednią wilgotność, to jest to dość trudne i powiedziałbym, nigdy nie będą to tak idealne warunki, jak pod prawdziwą kwoką. Ale co tam, co tam. Ja tutaj gadu gadu, ale zobaczcie, jaka jest naprawdę piękna pogoda. Gałązki na drzewach praktycznie się nie ruszają. Nie ma wiatru, świeci słońce. Szkoda, że tutaj y, u mnie to słońce operuje tak dość nisko, na dodatek jeszcze jest za drzewami, więc nie dociera go tutaj zbyt wiele, ale zawsze coś, ale zawsze to cieszy oko, kiedy Spojrzę się wysoko i nie widzę żadnej chmurki, zobaczcie. Ani jednej chmurki na niebie, ale wszyscy dobrze wiemy, zarówno ja, jak i wy, że taki stan rzeczy nie będzie trwał wiecznie. Już gdzieś tam widziałem w prognozach jakieś opady śniegu, więc korzystajmy z pogody póki się da, wypuszczajmy kurki na zielone wybiegi, niech one, one sobie jeszcze podziobią tej trawki, jak znajdą jeszcze jakiegoś robaczka, to niech im wyjdzie na zdrowie. Jak wspomniałem, czekam na wasze komentarze w tej sprawie. Wszystkich, którzy zamierzają kluć na, w okresie zimowym. Wszystkich, którzy mają z tym jakieś doświadczenie. Opiszcie mi, proszę, jakie są wasze plany dotyczące tego klucia, tej inkubacji na zimę. W jaki sposób macie zamiar odchowywać kurczaki? Jeśli w odchowalniku, to jak do, dogrzewacie? Jakich urządzeń grzewczych używacie? Do jakiej temperatury podgrzewacie odchowalnik? A może po prostu kurczaki są w normalnej temperaturze jakiejś pokojowej? Nie wiem. Opiszcie mi proszę całą akcję, jaka się u was dzieje. Wszyscy, którzy klujecie, a wszyscy inni, którzy nie klują kurczaków w okresie zimowych, w zimowym, na pewno bardzo chętnie sobie poczytają wasze komentarze, bo nie ukrywam, że jest to ciekawy temat i ma swoje, na pewno ma swoje zalety. No bo jeśli kurczaki wyklują się jakoś teraz, na przełomie roku, to już w kwietniu będą naprawdę dużymi kurczakami, będą cieszyć oko, będzie je można już wypuścić na zewnątrz, kiedy rozbłysną nam pierwsze promienie wiosennego słońca i będzie można cieszyć oko. Natomiast wszyscy ci, którzy będą kluć dopiero w marcu, w kwietniu, no to my sobie poczekamy przynajmniej do sierpnia, aż te kurki nam, te kurczaki nam urosną i osiągną wiek dojrzały. Moi drodzy, jak wspomniałem, dziś jest środa, a że jest pogoda, to Kazik bierze się do roboty. Mam do pocięcia dzisiaj drewno. Pani Krysiu, serdecznie dziękuję za drewno. Za chwilę zabieram się do roboty.
Będę chciał również podziękować osobom wspierającym ten kanał. W odcinku piątkowym przejdziemy się z kamerą do loży V I P-ów i promotorów, czyli do pana mecenasa. A za ten odcinek już Wam dziękuję serdecznie. Pozdrawiam wszystkich widzów z kraju, z zagranicy, z Europy, z Azji, z Ameryki i z Afryki, z Norwegii. Wszystkich widzów żyjących na wyspach ciepłych i zimnych. Mówił do Was Kazik. Idę teraz dawać w gazik, ale taką wiecie, piłą do cięcia drewna. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.